Hej, siemanko, to Miazga16, witam was w kolejnym odcinku testowania piw na kanale. Dzisiaj piwem testowanym jest Miłosław czeski lager, lekki rześki słodowo-chmielowy, warzony w Miłosławiu. Zobaczmy, ile to piwo ma procent. 4,2%, a 10% ekstraktu w piwie. Więc pijem. Pamiętam piwo Miłosława, chyba to było niefiltrowane z tego, co dobrze pamiętam. Dobre w smaku, taki inny smak piwa. Bardzo dobrze mi podeszło. Zobaczmy Miłosława czeski lager. Dobry. Faktycznie lekko słodki. Nie jest on taki bardzo słodki, ale bardzo mi odpowiada to piwo. W sumie nawet dobry, taki w miarę dobry kraft. Smakuje takim dobrym kraftem. Nie pamiętam, ile piwo kosztowało, ale nie jakoś specjalnie nie było specjalnie drogie. Piwa Miłosława nie są jakoś specjalnie drogie. Wiem, że na pewno są na przykład piwa na stacji jakieś specjalne piwa jakieś. Znaczy, oni nie tylko są na stacji. Na przykład to było piwo jakieś. Teraz mi ciężko jest sobie przypomnieć nazwę tego piwa, ale piwo testowałem bardzo dawno, dawno temu. A to było piwo jakieś jęczmienne, słodkie, bo ono było bardzo dobre. Ono było ze stacji benzynowej. Jeśli chodzi o piwo ze stacji benzynowej, to piwo można znaleźć też w sklepach alkoholowych. Jeśli chodzi o tego Miłosława, dobre, lekko słodkie, odpowiada mi to, nie jest zbyt słodkie. O, przepraszam. Dzięki temu to piwo jest idealne. Czeskie piwa są bardzo dobre. Piłem raz, no kilkukrotnie czeskie piwa, znaczy importowane, więc nie były to takie typowo czeskie browary. Może kiedyś pojadę do Czech specjalnie, żeby napić się czeskiego piwa, tak samo jak chcę pojechać kiedyś na Oktoberfest, żeby się najebać w Niemczech piwem. Na tym Oktoberfestie na przykład są dwulitrowe kufle i walisz kurwa browara, tak chcę kiedyś zrobić. Chcę być kiedyś na Oktoberfestie i nagram dla was tego filmu. To jest kurwa moje takie, może nie marzenie, ale może i trochę marzenie. W sumie nigdy tam nie byłem, a brzmi ciekawie Oktoberfest, najebać się kurwa piwem z dwulitrowego kufla. W chuj dobrze to brzmi. <clears throat> Znaczy tutaj jest ogólnie czeskie piwo, a mówię o Oktoberfestie. Ale Oktoberfest też mnie interesuje, tak samo jak czeskie browary. Czesi robią bardzo dobre piwa. Jeśli chodzi o czeskie piwa, jak się nazywał czeski browar? Już nie pamiętam, jak się nazywał czeski browar. <clears throat> To takie piwo typowo czeskie. <clears throat> Sorki, paliłem papierosa. Przed chwilą jakoś tak chrypa mnie trochę łapie.
Więc jeśli chodzi o to piwo, super, super smak. W sumie już prawie całe wypiłem. Nie widać go. Co będzie widać? O, widać pod słońce. Patrzcie, ile zostało. Już niedużo piwa. Trochę piany tu jest, ale piwo już nie... O kurna. Na pewno wypiję to teraz całe na filmie. Elo. Smaczne. Ogólnie, nie wiem, trochę podobne, <clears throat> może to zabrzmi dziwnie, ale taki Miłosław. Znaczy jest lepszy na pewno smakowo od Żubra, ale taki smakiem trochę do niego podobny. Ale czuć, że jest lekko niefiltrowane, czyli tak, jak taki typowy dobry kraftowy browar. Bo ogólnie te piwa z tych dużych koncernów, jak Warka, Tyskie, <clears throat> Tatra, Warka, one wszystkie według mnie są rozlewane w jednej kurwa rozlewni. I to jest według mnie jeden kurwa chuj, te wszystkie piwa, te takie z niskich marek. Wszystkie smakują podobnie. Wszystkie... Ogólnie grupa Żywiec wykupuje browary jak powalone, tak samo jak Heineken. Wykupuje inne firmy mniejsze. <clears throat> Jakby nie wiem, jakby bali się konkurencji. Takie ja mam wrażenie. A Miłosław to jest taki browar, który... Nie wiem sobie, kogo to jest browar? Browar Fortuna, czyli o! Czyli tutaj już Miłosław, albo Fortuna browar stworzył tego browara, albo wykupili Miłosława browara. Ale w sumie nie wiem, czy jaka jest prawda, bo się nigdy w sumie tym browarem nie interesowałem, kto go kupił, czy jest to osobna marka. No ale piwo mi smakuje, podchodzi mi. Jest idealne na taki ciepły, idealny dzień. Koniec praktycznie lata, bo jest dzisiaj 27. Więc to jest kurna koniec już lata. Oj, przepraszam, znowu się odbiło po tym piwie. Takim znaczy, że piwo było zajebiste. I było. I jest, jeszcze, bo jeszcze zostało trochę. Zdrówko mordeczki. Ja chciałem wam powiedzieć o tym piwie. <clears throat> Sorry. Bo jakiś kaszel mi trochę łapie. Piwo jest według mnie bardzo dobre. Smakuje mi to piwo, szczerze.
Czy piłem podobne piwa kiedyś? Nie wiem, jestem w stanie stwierdzić. Piłem kiedyś podobne słodkie browary, ale nie były aż tak słodkie jak ten. Niektóre były na przykład bardziej przesłodzone, inne mniej. Ale według mnie ten browar miał idealną słodycz. Taki balans słodyczy i takiej gorzkości piwa. Idealny balans. Polecam Miłosław czeski lager. <clears throat> Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem, napiszcie fajny komentarz tam na dole. Może własną propozycję piwa recenzji. Wiem, że na pewno ktoś chce, żebym nagrał z powrotem Good Game, nie Good Game, to się nazywa Good Pizza, Great Pizza. Bogusława, jak... Sorry, nie pamiętam dokładnie niku, Bogusława... Przepraszam, Bogusława, po prostu powiem po imieniu, Bogusława. <clears throat> Jeśli będę mieć chwilę wolną, tak dla siebie, żeby nagrać pół godziny film bez innych głosów, to na pewno nagram dla was kolejny odcinek z Good Pizza, Great Pizza. Tylko nie wiem, czy mi się zapisał postęp w tej grze, ale jeśli mi się zapisał postęp w tej grze, to na pewno nagram dla was ten film, bo wiem, że Bogusława chce kolejny odcinek z tej gry. A gierka była fajna, robienie pizzy w jakimś piecu takie fajne w tej grze, to było super. Ej, no nie, no robię jak Włoch teraz, no nie, czuję się jak Włoch. Tak, tak, nie. Włosi tak, nie, jak Włosi robią, czekaj. Tak robią Włosi chyba. Czy tak? Nie, nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że na pewno Włosi robią coś z palcami. Że coś im bardzo smakuje i robią tak. Nie. O! <laughs> Tak nie robią Włosi, dobra. Także wielkie dzięki za oglądanie tego filmu, lajkujcie film, udostępnijcie film, zajmę, zapraszam was także na poprzednim filmie, na następne hej, siemanko, to Miazga16. Widzimy się w kolejnej recenzji piw na kanale. I jeśli chodzi o te piwo, według mnie dostaje notę solidne 7,5 na 10, mogło być 7,6 na 10, mogło być trochę słodsze, trochę lekko słodsze, może nie dosłodzone cukrem, ale takim bardziej słodzikiem, dzięki temu bardziej by mi podchodziło, bardziej by smakowało i nie byłoby zbyt przesłodzone, bo słodziki nie są tak słodkie jak cukier. Także wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Do następnego filmu. Cześć!